To zdecydowanie właściwe miejsce. Ale panuje tu dziwna cisza. Wszędzie roi się od widmowych wzgardzonych. Musimy zapanować nad sytuacją. Gdybym mógł tylko... Zaraz. Czy to...
Jesteśmy tutaj. Czekamy na ciebie. Ojcze, służymy i oczekujemy na powrót.
Jestem tu. Wróciłem.
Patrz, inspiruję, mszczę się dla ciebie. Teraz rządźmy razem. Ja jako Kel, ty jako król Uldren.
Puść ich!
Ojcze,
To nie jest... Nie musisz tego robić. Proszę.
to nasz cel. Tak głoszą twoje nauki. Musimy zgładzić ich serwitory, ich kłamstwa, ich wiarę w światło.
To ja okłamałem ciebie. Proszę. Skończ tę bezsensowną rzeź. Możesz stać się kimś lepszym.
Ja ci w tym pomogę.
Ty nie jesteś nim. Jesteś martwy, jak pozostali. Nosisz jego twarz. Ukradłeś jego głos. Zapomniałeś o jego przeznaczeniu.
To nie było przeznaczenie, tylko urojenie.
Oddaj go!
Nie!
Wysłuchaj mnie, ojcze! Wydrę tego oszusta z twoich kości!
Cholera!
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my 9 to 5, I'm rocking, and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top 10 songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
And I'm the one to get it, bruh. I swear to God I get it, bruh. So don't just let me get it,
Yeah, let's go.
I'm gon' get it, yeah.
Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. Off topic, chronic. I think I motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at. Have my back to the mat, not an act, that's a fact. We attack in a back, don't react, no react. Think I'm black off his ass while I rap, got the snap, throw a jab, give a crap. Where it lands, I'm the man. Got a plan better than most brands. Goddamn, I'm a rhyme till I die. Never lie, that's a lie. I don't try, I defy. Can't deny that I'm right, yeah.
Yeah, I've been in and out the studio like
Okej, rozumiem. Konfiguruję miejsce teleportacji. Zabierz tam to ustrojstwo, a my wyślemy je na orbitę.
Got a monster inside of me, you better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. 'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. 'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. He's back and better than ever. I can feel my heart rate, adrenaline pressure. It's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key controlled by fight or flight. And this world ain't right.
Wybuchowy został unieszkodliwiony. Udało ci się, strażniczko. Przynajmniej nikt więcej dziś nie zginął. Fikrul wierzy tylko w śmierć. Sam go tego nauczyłem. Jest moim wiernym akolitą. Myślałem, że zdołam do niego dotrzeć. Jeszcze jeden raz. Chodźmy, strażniczko. Dalej będzie tylko trudniej.
To trudne czasy, strażniczko. Dobrze walczysz. Codziennie nowi ocaleni przychodzą do Misraxkela, szukając schronienia. Ale wzgardzeni nadciągają falami. Oblegają rafę, budują w tajemnicy, używając pozostałości starych ruin. Na pasie znikają kecze pełne jeńców. Przydatnych jeńców, tak?
Wielu, którzy mogą nam pomóc, jeśli szybko ich uwolnimy. Ale Variks nie wie jeszcze gdzie. Strażniczko? Żywy trupie, baronesso pogromczyni. Dlaczego walczysz dla upadłych? Ty i ja znamy prawdę. Te stare imiona, ich historie. Tak łatwo je wypalić. Ale ty i ja przetrwamy raz po raz, aby walczyć ze sobą. Zabrałaś mi ojca, tak jak zabrałaś moich przyjaciół. I wszystko inne. Ale dajesz nowy cel. Gdy będę Kellem Kellów, znajdę sposób, aby cię skrzywdzić.